Cześć, siemano, witajcie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy w Off-road Epicki grze takiej i dzisiaj będziemy rolnikiem i jesteśmy pod sklepem. No i my ten ciągnik już mamy, nie? Ale jesteśmy pod sklepem i dzisiaj będziemy kosić trawę, a nawet robić jakieś pole tutaj. Także spawnujemy nasz ciągniczek, bądź nie wiem, no pojazd, o, tak powiem, może jakiś ciągniczek. No tutaj sobie oczywiście zakupiłem, ponieważ już troszeczkę tutaj gram. Także myślę, że któryś tutaj był ciągnik, tylko nie wiem, gdzie to dokładnie teraz jest. Aczkolwiek no myślę, kurczę. O, jest ten ciągniczek. I teraz sobie spawnujemy. I jesteśmy, teraz mamy ściszony, także słychać mnie od razu. I teraz jeszcze jest nam tylko potrzebny w przyczepach, co prawda to jest, ale to jest sprzęt rolniczy. Kosiareczka. Rodzaj Haibane. Tutaj widzicie osoby, które grają ze mną, to jest nieważne na razie, ale spokojnie, bo dobra, nieważne. Sobie cyk, to odczepiamy, znaczy podczepiamy bardziej. I jedziemy, tutaj ktoś do mnie coś pisze. Dobra. Pozdrawiam wszystkich, którzy tutaj grają. Polaków oczywiście. Także jedziemy sobie na pole. Kierunkowskaz nie wiem po co potrzebny jest, ale okej. I teraz sobie niższy dajemy i włącz i lecimy. Dlaczego nie mogę? Skoro jestem rolnikiem. Ciekaw jestem. Chwila, może zobaczymy, może nie jestem rolnikiem. Wybór zawodu. Farmer. No i może teraz coś. A, no bo ja wybrałem koszenie ciągi... A, to już wiem dlaczego, bo ja wybrałem koszenie, a nie obsługa trawnika. O tak może powiem. I kosić trawy powinienem, a nie być jakimś rolnikiem. Tylko gdzie jest mój ciągnik, jak go tutaj zostawiłem? No chyba, że wjechał samoistnie do rzeczki, chociaż nie widzę go tutaj. Nie wiem, gdzie on zniknął teraz, także Fajnie. Także fajnie, ponieważ nie wiem, gdzie on zniknął i przepraszam, że bardzo długo filmów nie było. Aha. Po prostu. Znaczy, to ktoś tutaj może nie jeździć, bo to troszeczkę wkurza. No i teraz sobie podczepiamy nasz sprzęcik i zobaczymy. I przepraszam, jak będzie jakieś ciągniki słychać, aczkolwiek otwarte mam okno. Także teraz możecie usłyszeć Ursusa C330. A czy ten gościu mógłby sobie nie robić tutaj rajdu, ponieważ troszeczkę przeszkadza. Ale lecimy. O, i dobrze, że tam wjechał, bo nie będzie przeszkadzać. A, bo to jest Kaperato. To jest Kaperato. Ciekawe, co napisze. Dobra. Aha. Jakimś malutkim samochodzikiem. Ale czy on mógłby nie jeździć tutaj, bo trochę przeszkadza. Także lecimy sobie. Aha. Nie no, policję udaje, że jest, nie mogę. Jeszcze tutaj nie ma tak jak symulu. Jakby z chęcią bym wam pokazywał, jak tutaj jest, ale dym leci prosto na mnie. Trudno. Nie zatrzymuję się na jego prośby. Także lecimy dookoła i sobie zaraz zgrabiareczkę zespawnujemy, ale troszeczkę większą, bo będzie o wiele szybciej niż robienie tymi takimi małymi zgrabiareczkami. I farming spokojnie będzie się pojawiać, tylko że jeszcze go nie mam. Jak go zdobędę, na pewno pierwszy odcinek pojawi się właśnie na tym kanale. Nie wiem dosłownie, nie wiem kiedy tylko będzie ten <clears throat> farming, ponieważ no, trochę czasochłonny. Poza tym no, na razie nie ma czasu i pozdrawiam tą osobę, która mi to zrobi. Bardzo pozdrawiam, bardzo, bardzo, ponieważ bardzo mi pomoże dzięki temu. Także pozdrawiam tą osobę. A tą osobą jest mój wujek, którego serdecznie pozdrawiam, bo no, pozdrawiam bardzo, bo pomaga mi zawsze w takich rzeczach, ale zeszliśmy z tematu. Oczywiście jest to ważny temat, no ale nieważne. O, tutaj przyjechał kosiareczką i kosi malutką kosiareczką. No co ty tutaj? On ma oczywiście większą, tylko że jakieś sugestie powiadomień, nieważne. <clears throat> Czemu tylko nie jedziesz? O, jedziesz. I przepraszam, jak nie będzie żadnej muzyczki, no ale to jest spowodowane tym, no, nie koś, bo no dobra. W sumie tak samo jakiemuś gościowi robiłem. Dobrze, że on jest wolny, jedzie 6 na godzinę. Cyk.
I cyk. No, resztę tam mu skosić już, nie? Dobra, także teraz to polu podnosimy. I stawiamy highbina obok. Oczywiście tym oto przyciskiem odłącz przyczepę. A następnie bierzemy zgrabiareczkę. I tutaj weźmiemy taką troszeczkę za dużą na ten ciągnik. Co prawda nieważne jest to. Może jakieś żniwa sobie porobimy tutaj. Ale na razie robimy żniwa. Żniwa oczywiście dla trawy, nie dla pszenicy i tak dalej. Oczywiście kiedyś miałem farminga, ale usunął się i już nie ma. Piękne czasy kiedyś były. Kurczę, fajnie się grało z tymi wszystkimi modami. Nie zacinały gry, co prawda, ale fajnie się grało, naprawdę. O, aha, poszedł gdzieś. A, pewnie, no właśnie, już poszedł, żeby ze mną być farmerem i pewnie będzie pomagać. Także szybko lecimy, szybciutko przetrząsamy. Cyk. I moglibyśmy w sumie pójść na serwer osobny, ale nie ma takiego sensu. Nie ma sensu, bo ja patrzyłem, grałem na osobnym serwerze, ale to nie ma sensu jako nagrywki. Przynajmniej tutaj w tej grze. Także świetnie tutaj się gra z innymi ludźmi, tylko że czasem zabierają, gdy się już zrobi sobie te snopki. A teraz my odłączamy tą przyczepę, ale to zgrabiareczka, czyli maszyna, która z przyczepą, co prawda, ale trudno. Belownica. Dobra, zgrabia to. A teraz my naszą Sipmą, która nie jest wcale Sipmą, tylko tak przemalowałem. Lecimy nie zgrabiać, tylko prasować oczywiście. I snopki tutaj ładnie wychodzą. Zaraz wam pokażę zbieranie tego, ponieważ nie robi się to automatycznie tak jak mod autoload, tylko dzieje się to rękami też, bez modów tym razem. Ale samo się akurat układa. I on chyba będzie układać, ale on ma lepszy ciągnik. A, bo pewnie posprzedawał. Dobra, to on zbiera ciągniczkiem. To i my zaraz zrobimy dochód kolejny. <clears throat> U niego też pewnie będzie odcinek, ale chyba nie z tego. Będzie osobny odcinek, chociaż nie wiem.
No wtedy nagrywałem, ale nie wyszło niestety. No i to jest właśnie minus tego, że to zarasta trawą. Moim zdaniem tak nie powinno być, bo tak się nie dzieje podczas prawdziwego farminga, no ale okej. Dobra, wyłączamy. Stawiamy. Cyk. Teraz tylko przyczepy. I swoją tym razem weźmiemy, tylko gdzie jest ten wóz do siana oczywiście. O, proszę bardzo, jest wóz. Zamiast prasy Sipmy i cyk. Ładujemy sobie. Podjeżdżamy. Tylko żeby nam teraz nie pojechał. I zobaczcie, widzicie to? Fajnie się to nosi. I teraz załadowujemy beleczkę. Cyk. Cyk. On jest Polakiem oczywiście, bo to jest Kaprato, youtuber, którego polecam. No tylko o, załadujemy. F prowadzimy. O, pomaga, dobra, to ja o, będę podjeżdżać mu. O, świetnie. Pomógł mi bardzo, także superowo jest. O, pomaga mi, żeby nie nosił, to podjadę. Aha. Poszedł do siebie. No to może też tak być. Te ostatnie belki to chyba my weźmiemy. Szybko, żeby on nie zabrał tej belki. Dobra, <laughs> nie zabrał. I jest porówno moim zdaniem. Chociaż nie, jest porówno. Świetnie jest. Cyk, prowadzimy. I jedziemy swoim, żeby sprzedać to. Ale za chwilę już będziemy pewnie kończyć, ponieważ jest już długi odcineczek, ale to spokojnie na razie nie. I widzę, że tutaj trochę wody przybyło. On jedzie za mną, poczekamy na niego. Poczekamy na niego, tylko tutaj hamulce są trochę słabe, bo wiecie, jak to w tych ciągnikach, bo on ma wolniejszy ciągnik. On miał ogromny ciągnik. A teraz już nie ma. Gdzie ja pojechałem w ogóle? Gdzie on jedzie? Tutaj się sprzedaje siano. On pojechał w ogóle na inny skup chyba. I patrzcie na rozładunek tego. Tutaj trzeba tak podjechać. Nie za blisko, nie za daleko.
Dajemy na parking, żeby nam nie odjechał do rzeki, ponieważ no słabo by było, gdyby nam wjechał do rzeki. I teraz patrzcie, bierzemy sobie to, podnosimy i możemy... I nie wiem, dlaczego to się nazywa laleczka, no ale okej. I trochę zarabiamy pieniążków, nie jest to jakoś za dużo. Ale my wozimy naszą laleczką. Ile to będzie? No 1500 za paręnaście belek. No, za ile za jedną belkę? Za jedną belkę dostajemy prawie nic. Teraz naszą laleczkę wywalamy, a następnie jedziemy. Jakoś to trzeba cofnąć, tylko że jakoś. Nie, tym się nie da cofać wozem. Sorry, ale w farmingu się da to zrobić, ponieważ wolniej jedzie, no ale to trudno. Tak o trzeba <laughs> jechać, co ja odwalam. Dobra, jedziemy. Cyk. Cyk. No kurczę, te hamulce nie działają. Co on napisał? Damy. Potem. Dobra, lecimy. Zobaczymy, kto szybciej jeździ. No i ja wygrywam. Ponieważ on ma jakiegoś starego marszala, czy tam arszala, nie wiem, jak to się czyta. I nie wiem, co to w ogóle jest, ponieważ jest to amerykańska, patrzcie, gdzie on jedzie. Żeby tam się nie skąpał, bo będzie dopiero wtedy. Także superowo jest, mija tutaj dzień, ale dobra. Teraz trzeba odczepić i pokażę wam zaraz, co trzeba. O kurczę, trzeba uważać, żeby nie wjechać do rowu, błagam. Nie chcę wyciągać z rowu ciągnika. Nie ma w rowie, dobra. Dobrze, dobrze, dobrze. Zamiast tego podłączymy sobie to i jedziemy na pole obok. My sobie tutaj gdzieś zrobimy, zaczniemy sobie orać. <clears throat> I w następnym odcinku tutaj będziemy coś sobie uprawiać, ale na razie lecimy. Może Kaprato pomoże, nie wiem, jak będzie tam chciał. Tylko trzeba uważać, żeby nie wjechać do tej rzeki, która się nagle tak poszerza bardzo. My nie robimy jakiegoś za dużego poletka, tylko maluteńkie poletko, ponieważ nie mamy takich ogromnych ciągników i kołchozów i w ogóle wszystkiego. Także trzeba lecieć. Cyk, stop, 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 stop. Dobra, włączamy.
I lecimy. I jedziemy. Gazu mu dajemy, gazu, gazu. Dobra, no i to jest nie jakieś za duże. To nawet wiecie co, może w tym odcinku nie zrobimy żniw, ale w tym odcinku może zrobimy... Jak to się nazywa? <laughs> Może zasiejemy. Jezus, mi się tak myli, ja już dawno nie grałem w farminga, bo to było chyba z rok temu albo 2 lata temu, nie wiem. Nie wiem, kiedy się usunęło. Ciekawe, czy się niszczy. Dobra. Oramy. Co prawda to mi przypomina bardziej talerzówkę, no ale okej. I gdzie on jedzie? Ciekawe, co napisać. Czy on... O 16 go nie... No to słabo, ale... Wjechał do rowu, nie mogę. Bardziej do rzeki, no bo to rzeka jest ogromna rzeka prowadząca do morza. I lecimy. Oby nic nie powiedział złego słowa. Lecimy. Cyk, cyk, cyk. Nic. Lecimy. Dobra. Nie wiem, czy zasiejemy, także w następnym odcineczku. Albo może nawet w tym odcinku. O kurczę, bo my robimy na pusto. Podłączamy i lecimy. Grubo. A jeszcze w tym odcinku miałem się z wami przejechać. Także ciągnik zostawimy tutaj na polu i tak go nikt nie ukradnie. Cyk, zostawimy go tutaj na polu. O, sobie tutaj o, postawimy go. Dobra, on chyba nie robi już pola, ale nie, dalej robi, dalej robi. Także włącz. Teraz już nie robi, także odczepiamy. A nie, możemy w sumie sobie postawić i teraz patrzcie, czym pojedziemy. Czymś mega szybkim i właśnie tym. Zobaczycie, gdzie pojedziemy sobie, bo mam zamiar pojechać mega daleko. Także lecimy. Na szczęście obyśmy się nie wykoleili, także jedziemy autostradeczką, oby tutaj nie wpadła nasza przyczepa, jak tutaj wrócę. Nie, dobra. Gdzie ja pojechałem? W drugą stronę trzeba jechać. Ja nie mogę. Dobra.
Lecimy. Jak najszybciej. Jeszcze wam tylko pokażę, gdzie się tutaj jedzie. Także jedziemy sobie na autostradkę. I zobaczcie, gdzie pojedziemy. Do portu pojedziemy. Gdybyście nie wiedzieli, gdzie się jedzie do portu, jest to mega szybka wyścigówka w ogóle. Także tutaj trzeba jechać. I tutaj chyba stąd będzie widać nasz ciągnik. O kurde, zobaczyło. Nie widać naszego ciągnika, ale widać nasze pole chyba. Także jedziemy sobie pod górkę. O, może w taką kamerę pod górkę, albo lepiej nie. I zobaczcie, do ilu się rozpędzimy. Szybko! Ktoś jechał pod górę. Szybko, patrzcie tutaj w dolny prawy róg. Aj, 135 chyba było najwięcej. Także zawracamy, albo tutaj już w tym miejscu się pożegnamy. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!